Skuwa Stewa. No i łapie te rybki.
Ha, ha! Widzisz to, młody?
To było dość imponujące.
Wciąż myślisz, żem płotka, co? W takim razie nie mam wyboru i zaszczycę cię moją najstraszliwszą
Ja ci wierzę.
<gasps> Naprawdę?
opowieścią. Poczekaj kapkę, a opowiem ci co nieco o starym skuwie Stewie.
Uuu.
Ano, wracamy do mojej służby na grapnelu. Wbrew temu, co podpowiadało serce, chwyciłem za harpun kosztem wędki. Całymi latami przemierzałem zewnętrzne rubieże, przeszywając każdą rybę na naszym szlaku. Talent miałem nielichy. Odłowiłem więcej ryb niż reszta załogi razem wzięta. Ale byłem głupcem i nie wiedziałem jeszcze, jak się zhańbiłem. Nie uszło to uwadze strasznego kapitana Łanieka Łeta. Obsypywał mnie pochwałami, zostawiał najlepsze kąski. I minął zaledwie rok od opuszczenia Sakanitar, gdy zostałem starszym oficerem. Tuż po awansie leciałem z załogą na Manana, żeby sprzedać truchło Guberfisza. Ale wtedy, bam, gdy wynurzyliśmy się z nadprzestrzeni i naszym oczom ukazał się wielki oceaniczny świat, zjawił się także on. Najwspanialsze stworzenie, jakiem w życiu widział. Wieloryb cudownej proporcji. Lecz płynący po orbicie Manana niczym prądem wschodnim w moich ojczystych stronach. Byłem zauroczony.
Nie do wiary. Jak bardzo się zbliżyliście.
Zabawne, że pytasz. Nie miałem czasu, żeby nacieszyć oczy, bo wpadliśmy prosto na niego. Grapnel odbił się jak sterta morskiego śmiecia. Spadliśmy prosto w dół, prosto w wodę, rozbijając grapnela o dno oceanu, gdzie skrywała się banda pirackich kwarenów, parszywe zefiry.
Gdy wychynęliśmy z pękniętego kadłuba, Kwarenowie otoczyli nas i zażądali darów wszelkiej maści, w tym daniny z ryb. Odpłynęliśmy więc, kapitan Wet, załoga i ja. Ale w głębinach byliśmy ślepi, więc szybko trafiliśmy na ślepy zaułek, gdzie oblegli nas Kwarenowie. Przyjdź innym razem, to dokończę opowieść. <laughs>
<laughs> Bip, bip, bip. Dobrze.
Co? Coś ty za jeden!
Coś ty za jeden. Ziemuś. Przylizanie od tyłu. Okej. O, tak ładnie wygląda. Dobra. No okej. Dobra, zobaczmy, co my tu mamy. Tu coś jeszcze jest, moim zdaniem. Tu musimy iść. A, bo to jest to, tu są pogłoski jeszcze. Okej, okej. Ale zobaczymy, co my tu mamy w ogóle. Dobra, tu wyciągnęliśmy to, co chcieliśmy, dobra. Dobra. A, tu jest jeszcze ta pogłoska. Pośledźmy ją. Tu są też jeszcze jakieś pogłoski. Pokonaj ohydnego kwasowca. Uuu. Dobra. Dobra.
Muszę oczyścić umysł.
Dobra, zapis ten. Nie będę odpoczywał. Bo to nie o to chodzi. Ale tak czy siak tu jeszcze mamy co nieco. Zobaczmy.
Ej, nowe nasiona. Lepiej zaniosę je do pili i ogrodu.
No, to jest to, dobra.
Brać go! Jest na górze. A, dobra, to by było na tyle. Lepiej tam zostań. Zatrzymam cię. Widzisz go?
Odłamek. Zabierzmy go do sklepu domy.
Dobra. Ale tu jest jeszcze coś, dobra. Pięknie. Kurczaki! Uuu. Okej.
Całe gniazdo drgawców. Greez się ucieszy, jak o tym usłyszy.
Nice.
Działasz, Bidi?
Uuu, wąsy i łatka. Pysznie. Dobra, czyli to mamy Don. W moim odczuciu. Dobra. Otwarta ścieżka. Tu jeszcze by się przydało pójść. Dobra, czyli teraz tak. Czyli najlepiej by było... Dobra, w tą stronę, bo tu jest pogłoska. No czekajcie, tu coś było jeszcze? To jest tylko to, dobra. Tu, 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 tu. Jest gdzieś tutaj niżej. O, tu jest to. Nice. Bombowiec.
Kal, chłopaku, czeka cię nie lada gratka.
Co próbujesz złowić?
Poluję na zajadłą mi. Wiesz, że to pierwsza ryba, jaką złapał młody skuwa?
Ależ to musiał być dzień.
Ta, ledwie knypek jeszcze wtedy byłem. Mały skuwa wpłynął prosto w pysk potwora.
No co ty gadasz?
Ale że harda ze mnie sztuka nie zdołał mnie strawić, zanim moi rybaccy kumple nas nie wyciągnęli.
Brzmi to bardziej, jakbyś ty został złowiony.
<laughs>
Ta, wracają wspomnienia. Zostań, chłopaku, a wysnuję ci opowieść.
Okej.
Co stało się z piratami?
No i dopadli nas. Czterech kwarenów zbrojnych we włócznie, a każdy myślał tylko o tym, by przerobić mój miętki czerep na trofeum. Spojrzałem na kapitana, a on wpatrywał się we mnie, machając rękami jak guberfisz na tarle. Wskazywał na harpun w moich dłoniach. A przez jedną mroczną chwilę rozważałem, czy nie przybić tych pirackich kwarenów do skały harpunem. Ale coś mnie powstrzymało przed pociągnięciem za spust. Może był to błysk dostrzeżony kątem oka, błysk przepływającego glambrigowego węgorza. Ciekawe, jak piratom spodoba się cała ławica takich błyskających i roziskrzonych węgorzy. Pomyślałem. Otworzyłem buzię i wydałem z siebie zew godowy węgorza.
Mówisz po węgorzowemu?
Tak, ale zapomniałem włączyć głośnik i tylko mały Skuwa usłyszał swój zew. Lecz moja upośledzona mina tak wystraszyła kwarenów, że upuścili swoje blastery. A zanim się opamiętali, my już zwiewaliśmy tak szybko, jak tylko płetwy pozwalały. A dopiero potem, gdy zwialiśmy na pokładzie szkunera Zefirów, zdałem sobie sprawę, że otarłem się o śmierć.
O kurde.
Ale opowieść dokończę następnym razem. <laughs>
<laughs> Bardzo dobrze.
Toa radziła nam przyjrzeć się tej komnacie.
O, nice.
Witaj, Jedi. Nasze problemy często są kwestią perspektywy. Zmiana pozycji pozwala nam na zmianę myślenia. A więc inaczej ujęty problem może nie wydawać się już tak wielki.
Brzmi znajomo.
Kto by pomyślał, że ta planeta będzie mnie tak napędzać?
Jest w niej coś wyjątkowego, co?
Muszę pokazać ci źródło, moje nowe odkrycie. Aura tam orzeźwia jak nigdzie.
Ponoć Dagan wsiadł na pierwszy odlatujący transportowiec.
Bzdura, nie zrobiłby tego.
Gdziekolwiek jest, potrzebujemy go. Niedobrze.
Okej.
Ta planeta jest zupełnie inna niż Coruscant. Jej cisza wydaje się aż ogłuszająca. A jednak trwa tu wyjątkowy dla niej spokój.
Dobra. Zobaczmy, co to będzie, ale wpierw listka, chwila przerwy i zaraz. I już być. Tu, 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 tu. Ajajajajajajajajaj. Dobra, może jednak to jest potrzebne.
Ja. To trzeba bardzo dobrze przemyśleć. O, czyli to by musiałoby być tak. To tak idzie. Dobra, musimy mieć. Dobra, czyli obadajmy sobie. Najpierw obadajmy sobie, jak to może iść.
Tutaj to nie może iść. Dobra, czyli... Dawaj to. Dawaj to nam. To jest nam do czegoś potrzebne, więc...